Witam wszystkich z tej strony Alloc, to jest...
Alloc.
Tak, Alloc. Mhm. A to jest kolejny odcinek z dusznego ym, sezonu survivalu.
<laughs>
Oczywiście jest ze mną Pusia.
Cześć, jestem Puzia. A to jest odcinek z Minecraft.
Siema, z tej strony Spacon. No i co? No i dalej gramy, nie?
Ty napiszę Spejsonowi w komentarzach, żeby nagrał Minecrafta.
Co?
Napiszę Spejsonowi w komentarzach, żeby nagrał Minecrafta.
Ja mu napiszę, żeby ci kurde znalazł i cię lutnął.
Żeby co?
Wysalutował z, z bańki.
<laughs>
User joined your channel.
O Boże.
O nie.
O, dzień dobry.
O nie.
O Boże.
Przeszkadzam?
Przeszkadzasz.
Trochę. Trochę.
Dobrze, to wychodzę. <laughs>
Widzicie, to, to jest posłuszny yy,
Nie wyszedł.
Nie wyszłem.
Pajki, wiem. Bo to jest dzida niesłuszna, nieposłuszna, no.
Minecrafta nagrywacie?
Nie.
Job twoja mać. Dobra, a teraz zwijaj się, bo to jest duszny sezon.
Wiem, dobra, na razie.
A, a nie spajkowy.
No, no, a nie spajkowaty.
User left your channel.
Co za bezczelny gnój, no. <laughs>
<laughs> Szmato wiaderko niesę.
No. Szmato, wiaderko niosę. Nie.
Tak.
Dobrze? Dobrze.
Ale że zwalił.
Konia? Murzynowi? Hmm?
Nie skomentuję.
Pusia, przyznaj się.
Nie skomentuję.
Co zrobiłeś temu, temu czarnemu panu? Hmm? Pusia? Oj, duszek, duszek. Naprawdę. Nie spodziewałem się tego po tobie, no. No nie, brakło.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki.
No i widzicie, z kim ja muszę gadać i grać i w ogóle...
Obdar... To jest patriotyczna pieśń.
Ty żeś patriota jest.
Jest.
Patriota zadycha.
Jestem z tego dumny.
Patriota zadycha jesteś.
Ty tak mówisz.
Wszyscy tak mówią. Mm. Du, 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 du.
A!
Co tam strasz?
Ja robię tu.
Patataj, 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 patataj.
A.
Szkoda, że nie mam jakiejś kolorowej tej szyby, bo tak to taka smutna jest. Jeszcze ten dom z drewna.
No, z drewna, walnie piorun, no to spaj, spajcie się.
Człowieku. Co to ma być?
A co to?
Przecież my tu będziemy żyć jak Amisze.
Jak, jak kto?
Amisze, nie wiesz co są Amisze?
A, to są te, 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 te.
Te, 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 no, twoi koledzy.
Yy, taci, co tam bie, yy, mieszkają biednie specjalnie.
Pa patrzeciaki, tak!
<laughs> Co tam bie, mieszkają biednie specjalnie, nie mają samochodu, mają konia i wóz.
No nie, że biednie, tylko po prostu mieszkają według jakoś chyba tam dziewiętnasty wiek, jakoś tak.
Tak, zasad. Ja widziałem, jak ten yy, ja, ja jeżdżą luksusowe samochody, Mercedesy, Volvo, B M W, kabriolety, a tu nagle drezyna.
No. Ty, no znowu mi brakło szyby trochę, no. Boże, co za ciul. Ile ty tej szyby tam przyniosłeś? Ile tam brakło? Trzech, czterech?
Tak. Ja już liczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No i się zgubiłeś.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Patrzcie jaki.
Ja w ogóle to mam drzewno do przepalenia.
Tu, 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 tu.
Drzewno, żelazo znaczy.
Jeszcze musimy wymyślić, co z tą zrobić nawą, która idzie na, na nasze te, na, na zwierzątka. Bo tutaj ze ścianą.
Co zrobić z czym? A, y, kupę.
O, widzisz, to jest myśl.
Tak, to będzie najlepsze. No, a nie jakieś tam, ja nie wiem.
Mhm. Przepysznie, przepysznie.
Dokładnie. Y, ja bym zrobił zagajnik w miejscu, gdzie mamy zwierzę, gdzie mamy, <laughs> gdzie mamy zwierzaki.
Wykwintnie. Zapedajnik. <laughs> Cześć, jakby był zapedajnik zamiast zagajnik. Tylko ty mogłeś na to wpaść, nie?
Ej, panie ładny.
Ej, chyba by trzeba było iść spać.
<laughs> Daszek nad drzwiami nie jest potrzebny, a to tam szczegół.
Co byś zjadł? <laughs> Poczekaj. No. Ale cicho, jest ładnie, tak?
Jest pięknie.
Jest pięknie. W ogóle jak wyglądają te szyby, jakby na nie cały czas ktoś nasrywał.
<laughs> Patrz. To jest antywłama...
Jakby ktoś je... Ej, te szyby wyglądają tak, jakby ktoś je gównem czyścił. I takie smugi zostały.
<laughs> Te, a, to są te drzwi, drzwi antywłamaniowe dla yy, włamywaczy wys-, dla włamy, włamywaczy wysokich.
Dla inwalidów. To jest dla inwalidów. Dobra.
Chodź, sypialnię sobie zrobimy do na górze.
<laughs> Nie no. Dobra, bo tu trzeba będzie robić jakiś stół, jakieś krzesła, idziemy spać, tak? Rozumiem? No co?
Tak.
No nie! Jaki cham! Ja tu lubię spać w piwnicy, no tutaj tak ciepło od tych piecy.
Chyba od mojej dupy.
<laughs> Pierdzisz cały czas.
<laughs>
Zapalniczkę podpalasz, tą świeczkę. Pff, miotacz ognia.
Chodź, na dworzu sobie śpimy.
No i mysia pysia, no. No nie wierzę, że sobie pod gołym niebem. A jak zacznie padać grad?
No to... To ja zamknę drzwi balkonowe.
O, to ja śpię na plecach, hej. Znaczy tfu, na brzuchu. Bo na plecach to by mi yy, ten grad, wiesz, walił w penisa.
Gdybyś... Gdybyś...
Ty, ty tego nie zrozumiesz.
Jak, jak śpisz na plecach.
Ej, łysy, weź no by tu, byś tu, byś tu zatkał ty to, a nie.
<laughs> Ej, słyszysz? Jak śpisz na...
Czego?
Znaczy, jak śpisz na brzuchu, to ty tak, wiesz, stożkowato, bo brzuch masz taki, że...
Duszek, prze-, wyjdź i przemyśl swoje zachowanie, nie? Naprawdę, jesteś bezczelny, no.
O Boże. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Co za paskudny gnojek.
Za bezczelny typ.
Jestem oburzony. Ej, już wiem, gdzie sobie zrobimy kolejkę. A ty wiesz? Ty nie wiesz, ta, ty się znasz.
Postawię, wiem. Ty będziesz stał, będziesz stał na końcu kolejki i ja tory ustawię do...
Nie wiesz, ja już wiem, gdzie zrobimy kolejkę. Tutaj, zobacz, tu sobie zrobimy wejście na kolejkę i z tej kolejki ci powiem, chłopie, że będziemy sobie jechać o tam i do wody, chlups. No nie! Ała.
No fuck. <laughs> Co? La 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 long, la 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 long.
La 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 la, long, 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 long. Dobra, ej, łysy. Bez, bez przesady, tak? Nie, no podoba mi się ta już ta chata, już jakoś wygląda chociaż.
No. Ładnie.
Chociaż i tak trzeba będzie ją upiększyć, już nawet mam pomysł.
Rozwalimy część chałupy.
Masz może, mamy może to ciemne drzewo?
Ale nie, ja wiem, jak to upiększyć.
Najlepiej w, w postaci drzewa, a nie desek.
Tak. Nie, drzewo.
Nie, nie tak, tylko tym drzewem, nie?
No nie, drze drzewo, drzewo, drzewo.
Chociaż w sumie to by pasowało.
O Boże.
A, dobra. To to idź, idź po drzewo. Chodź, idziemy we dwójkę po drzewo. Wrócimy, wrócimy w następnym odcinku.
Dobrze, chodź.
<laughs> Trzeba tu zatkać.
Szkielet!
Co ty chcesz?
Szkielet.
Ej, ja mam tylko trochę siekierki. Ej, to...
Ej, to jest ten sam odcinek, to jest ten sam odcinek, co się darłem wtedy?
Nie wiem, nie, chyba nie. Dobra, walimy gnoja. Ej, już? Pozamiatane? Ej, to to drzewo bierzemy?
Właśnie nie wiem, czy szukamy ciemniejszych. Moim, moim zdaniem ciemniejszych. Ja nawet wiem, gdzie są.
Ta, ty wiesz.
No wiem.
No to prowadź, wocu.
Wiem! Nie musimy tam iść.
Na co?
Wystarczy, że je, że je tutaj posadzimy. Ja mam...
No i co, będziemy czekać? No dobra, i tak.
No.
Okej, niech będzie.
Mam kość, sobie zrobię kostkę mączną.
No dobra, niech tak będzie. Dobra, to widzimy się w następnym odcinku.
Aha, sześć kostek mącznych, mącznych poszło w pizdu.
No, dobra.
Fajnie.
Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Na razie.